Siemka, witam was serdecznie. Dzięki za tysiąc wyświetleń, które niedawno mm, nam tu weszło, więc to będę traktował tak jakby na specjala. Dzisiaj mamy mecz o trzecie miejsce. Czy dzisiaj, nie wiem, czy wstawię to jutro. Ym, bo jutro mamy finał, więc wstawię to jutro może. Albo nie no, dzisiaj to wstawię. Dzisiaj jest mecz o trzecie miejsce, więc dzisiaj gra Brazylia z mm, Holandią. Finał to oczywiście Argentyna z Niemcami, więc wow, wow, wow. Jestem pod, pod wrażeniem, że Niemcy tak rozwalili Brazylię, no masakra. Ym, więc tak, to będzie meczyk z tych dwóch blistrów ym, o finał, czyli czy o wygranie Mistrzostw Świata. Um, a przy tym, no dobra, um, to będzie mecz o, czyli Argentyna, Niemcy. Zobaczymy, kto zostanie dziś, kto dziś zostanie mistrzem świata. O kurde. Um. I dobra. Zawsze mam problem z otwieraniem tych blistrów. Nie wiem dlaczego, ale zawsze mi jest ciężko je otworzyć, więc najpierw blisterek z Neymarem. Kurde, no. Jeszcze proszę, proszę. Mamy Neymar, Messi i mamy Madjid Bougherra. Algierczyk, mamy Iniestę. Więc, więc tak, Bougherra. Mamy oczywiście Bougherra, niestety powtóreczka. I tak, no pierwszego wziąłem Iniestę. Proszę nie zostawiać na koniec. Mamy Samuela Eto'o, to nie, Rosja, Francja, Włochy. No nie ma bramki. Już myślałem, że pod tą Eto'o będzie coś fajnego. Ale to chyba będzie kolejny ciąg słabych blistrów, niestety. Mm. Zmieniłem nagrywanie. Oho! O, co tu będzie? Co tu będzie? Top Master Messi! Jej! I mamy bramkę! Trafiają oczywiście Messi i Argentyna wygrywa. No niesamowite, niesamowita sprawa. Um, nie, nie ma. Myślę, że to będzie um, jakiś ten. Ale nie, mamy Top Mastera. Um, więc no masakrycznie świetnie. I ogółem jestem bardzo zadowolony. No jak um, Tu będzie coś głównego, czyli stoperek, bufonik. Kurczę. Dobra, i mamy Włochy, Holandia, która gra dzisiaj i Brazylia, ale Brazylia chyba by wygrała, jakbym miał dzisiaj grać. Albo wiecie co, tutaj sobie zostawię. Będzie w tym jeszcze jeden meczyk. W tych saszetkach będzie będą dwa mecze, ale skupiamy się na finale i tylko na finale. Więc ym, nie może być tak. Ym, kurde, kurde, kurde. Logo Belgia. Masakryczny. Sobie postawimy. I Niemcy strzelają bramkę. Mario Gomez. No proszę, niesamowity mecz. Mm. Naprawdę dobry jest ten mecz. jeden jeden na razie i ostatnie chwile drugiej, pierwszej połowy. Drugiej połowy, sorry. I mamy, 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 mamy ekspert. Mm, nie no, eksperta nie będę tam kładł. Mm, no i mamy bramkę! Higuain! Argentyna idzie, idzie jak burza. Koniec pierwszej połowy. W czterdziestej czwartej minucie strzelił Higuain. No pięknie, naprawdę świetny mecz nam się tu szykuje. Mm, bo mamy tak. Dobra, druga połowa. I zobaczymy, co tu będzie. Czekajcie, ja może zacznę tak. I tak. O. I tutaj jeszcze. Ale czadowo. Mamy Top Mastera Messiego, to już drugi w tych blistrach. Drugi w Neymarze. Blisterku z Neymarem, czyli bierzcie Neymarów. Tak samo mi się trafił double w Neymarze, więc naprawdę fajnie. I co my tu mamy? Ej. Mamy Jajaturę, kolejny powtóreczka. Niestety. Same powtórki. Już myślałem, że nie będzie w ogóle limitki. Czekajcie, to ale grube paczki. Tu będzie coś dobrego. O, tu będzie luźna paczka. O kurde, to jest luźna paczka. Dobra, Messi. Fajnie jakby to był double. Naprawdę. Coś luźne te paczki. Kurde, boję się. To zaraz mi wystrzeli jakiś double. No serio. Ja tutaj trochę tego obawiam. Oj. <laughs> Dobra, więc pierwszy będzie Falcao. Luźna saszetka? Nie, to jest taka mniej luźna. Ale no, będę się spodziewał czegoś dobrego tutaj. Niestety. Znaczy, niestety, bardzo stety. Mamy Matipa. Jej. No dobrze. I mm, Honduras, Urugwaj i A. Mm, czekajcie, ja tu zrobię małe ten. To pójdzie na bok i to też na razie pójdzie na bok, bo tu będę mieszał blistry. Mm. I to tutaj będzie. Mm, więc tak, ten, ta saszetka była beznadziejna. I jedziemy dalej z Iniestą. Iniesta, proszę, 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 proszę. Muszę wam powiedzieć, że ukradli mi dubla. Ukradli mi po prostu dubla. Jeszcze nie wiem kto to, ale ktoś mi go ukradł, bo miałem go w pudełku. A teraz go nie mam. No i mamy bramkę, Klose. Ile to jest? trzy dwa chyba. No i świetnie. No dobrze. Więc teraz będzie Messi może. To nie będzie dubla. Widzę, że nie ma zagiętych rogów. O, mamy Neymara. Fajnie. Jakby to był mecz Bar- Brazylii, to Brazylia by nieźle rozłożyła dzisiaj Holandię. Czy nie byłoby do zera, bo już tam jakiś ten, ale my to zliczymy oczywiście. Fajnie, mamy Neymara. Może się jakimś wymieni star playerem. Bo muszę powiedzieć, że mi jeszcze trochę brakuje. I co mamy? Mamy ARGENTYNA trzy do trzech. No niesamowite. Niesamowite. I nie ma, nie ma. Wow. No to co? Ta saszetka będzie luźnym faworytem. Mam nadzieję, że teraz coś z tego pójdzie, bo no kurde, będzie niedobrze. Mamy Tima Howarda i to jest wszystko. Mamy ARGENTYNA, strzela bramkę, Sergio Aguero jest dziś naprawdę, no, ostatniej minucie już miał być rzuty karny. Sergio Aguero, Sergio Aguero strzela tą bramkę, no niesamowita sprawa, no naprawdę. Mm, Ten zawodnik dziś, dziś naprawdę popisał się, popisał się, strzelił tak ważną bramkę, to będzie jego najważniejsza bramka w życiu. Ważniejsze już nie będzie miał. Um, więc tak, no to jeszcze przeliczę, to mamy Messiego, mamy Argentynę. Okej, spoko. I tutaj mamy Brazylia ch- chyba wygrała ten mecz. Trzecie miejsce. Tak mi się wydaje. Um, I tak, co my tu mamy? Um, mamy Belgię nowe. Tak, Brazylia zdecydowanie wygrałaby. Strzeliły bramkę Neymar, który niestety nie będzie grał przez, o właśnie, tego pana. Mm, nie będzie dzisiaj grał Neymar. Mm. No dobra, mm, trochę szkoda mi tego gościa, że wielu osobom go szkoda. Mm, niektórzy no, mają inne zdanie na ten temat. Ja mam zdanie takie, że no tutaj na pewno powinien coś dostać za to Kolumbijczyk. Mm, nie dostał i dla mnie to było niesprawiedliwe. Mamy tutaj Higuaina, Gomeza, mm, strzelców bramki. Tak czy nie? cztery do dwóch w takim razie było, bo no cztery dwa. Um, więc tak naprawdę to nie strzelili tak ważnej bramki. Dobra, to by było na tyle. Moim mistrzem świata została Argentyna. Um, nie wiem, jak będzie u was. Dzięki jeszcze raz za te tysiąc wyświetleń. No i jeszcze raz wam cześć.